Hej, witajcie, z tej strony Noxy, a dzisiaj mam dla was 7 ciekawostek oraz historię postaci, jaką jest Swain. Zaczynajmy. Pełne imię Swaina brzmi Jericho Swain. Szukając źródła tego imienia, natknąłem się na dawne znaczenie słowa swain w języku angielskim, oznaczające kochanka lub wieśniaka. Oba znaczenia mogą mieć sens w tym przypadku. Kochanek jako kontrast do całkowicie pozbawionego namiętności i obojętnego charakteru tej postaci, a wieśniak mogłoby sugerować, że pochodzi on z niższych warstw społecznych, co czyniłoby jego dojście na szczyt hierarchii dowództwa wojsk Noxusu jeszcze bardziej niesamowitym. Podczas formy kruka Swain wypowiada trzy inne żarty oraz jeden taunt.
Naprawdę prosisz ogromnego ptasiego demona o dowcip? Pomyśl logicznie przez sekundę. Znowu? Daj sobie spokój! Założę się, że smakujesz jak kurczak.
Przy wyborze postaci Swain mówi,
Rozdziobią was kruki, wrony!
co jest nawiązaniem do drugiego tomu opowiadań wydanego przez Stefana Żeromskiego, który nosił właśnie ten tytuł. Kruk Swaina nazywa się Beatrice. Wypowiedź Swaina
The early bird guts the worm.
to nawiązanie do słynnego The early bird gets the worm, czyli odpowiednika polskiego kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Swain został wielkim generałem i jednocześnie władcą Noxusu, w czym pomogła mu LeBlanc, która najprawdopodobniej od jakiegoś czasu jest jego prawą ręką. Po objęciu najwyższej władzy wraz z Dariusem pracują nad zjednoczeniem Noxusu. Biedni Demacjanie. Skórka Tyran Swain przedstawia Swaina już po objęciu władzy w Noxusie. Jest to jedyna skórka, w której Swain nie wykorzystuje swojej laski do poruszania się, a zamiast niej trzyma berło. Szukając różnych ciekawostek na temat tej postaci, natknąłem się na informację, jakoby Swain był opętany przez demona, co w sumie nie dziwi, biorąc pod uwagę jego kruczą formę. Jeżeli chcecie, żebym bardziej zgłębił ten temat oraz podzielił się z wami wynikami moich poszukiwań, to dajcie znać w komentarzach. Myślę, że możemy tutaj znaleźć jakąś ciekawą teorię. Najwcześniejsze informacje o Swainie pochodzą z notatek jednego z noksjańskich lekarzy. Według nich Swain dotarł na oddział bez płaczu ani zażaleń, z prawą nogą złamaną w pół oraz kośćmi sterczącymi przez skórę. Mały, patrzący gniewnie ptak zdawał się przymocowany do jego ramienia. Lekarz wpatrywał się z przerażeniem, gdy młodzieniec odpowiadał z nieludzkim spokojem na pytania dotyczące jego zdrowia oraz wieku. Nawet pomimo wielokrotnych trzasków, gdy piaskowe odważniki nastawiały jego piszczel, Swain nie mrugnął ani nie drgnął. Nawet podczas trzaśnięcia kości strzałkowej. Odrzucił zalecenia lekarza w sprawie leczenia nogi za pomocą magii, prosząc wyłącznie o kulę, zanim się oddalił.
Następne informacje pojawiły się w dokumentach noksjańskiego wojska. Jednakże jasne jest, że nie są one kompletne. W normalnych warunkach okaleczony chłopiec zostałby odrzucony przez dumne noksjańskie legiony, ale informacja wskazuje, że jego pierwszym odznaczeniem była ranga oficerska. Żołnierze, którzy pod nim służyli oraz przeżyli, pozostawali pod jego rozkazami z niezłomną wiarą i lojalnością. Błyskawicznie awansował w hierarchii najwyższego dowództwa, często zyskując pozycję, gdy wyżsi rangą prosili o zdegradowanie w celu dołączenia do jego jednostki. Będąc przebiegłym strategiem, Swain był odznaczany po każdej stoczonej bitwie, często utykając na czele oddziałów atakujących. Jego dążenie do władzy zdawało się niepowstrzymane do momentu, gdy nagle został on przeniesiony do cywila, tuż przed ioniańską inwazją. Oszałamiająca decyzja, ociekająca biurokratycznym sabotażem. Jeżeli Swain był wściekły z powodu tego wydarzenia, nigdy tego nie okazał. Jego twarz była tak nieprzenikniona, że niektórzy wierzyli, że to maska ukrywająca coś potwornego. Więcej plotek dotyczyło ptaka, który nigdy nie opuszczał jego ramienia, którego imię Swain szeptał jedynie do zwierzaka. Gdy Demacia zwiększyła swoją obecność w League, Swain natychmiast został przywrócony do służby. Okej, to na tyle w tym filmie, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, że możecie zostawić pod nim łapkę w górę, możecie zasubskrybować mój kanał. Jeżeli chcecie, żebym omówił jakąś konkretną postać, to możecie ją zaproponować w komentarzach. A tymczasem żegnam się z wami. Słyszymy się w następnych materiałach. Peace.